Katie Price prezentuje efekty 16 operacji biustu. Internautka opanuj się. One zaraz wybuchna, foto. Katie Price ciezko zapracowała sobie na latkę skandalistki, która przypieto jej już ponad dwie dekady temu. Brytyjka wiedzie wyjątkowo barwne zycie, a o jej perypetiach regularnie rozpisuje się brytyjska praca. Czy to pobyt w areszcie za naruszenie zakazu zblizania się do narzeczonej bylego meza? Czy demonstracja na ściance efektów ciężkiej pracy chirurga plastycznego? Jedno jest pewne, z Katie nigdy nie jest nudno. Byle mas Katie Price martwi się, że po nowych operacjach będzie straszyć dzieci, nie jest to przyjemny obraz. W przypadku Katie Price można mówić już nawet nie o słabości, ale o poważnym uzależnieniu od ingerowania w urodę, które z wiekiem tylko przybiera u niej na sile. Z obliczeń serwisu THE Mirror wynika, że przez całe życie modelka wydała na operacje plastyczne, w przeliczeniu, ponad 500 000 złotych. Katie Price dźwiga ciężary, testuje wytrzymałość gigantycznego biustu, zdjęcia. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Istotnym elementem jej odważnego wizerunku są monstrualnie wielkie piersi. Celebrytka zaczęła je poprawiać, gdy miała zaledwie 18 lat i od tamtej pory zdarzyła przejść z 16 operacji. Ostatnia miała miejsce kilka tygodni temu w jednej z belgijskich klinik. Teraz dumna właścicielka implantu w rozmiarze 2120 cc postanowiła pochwalić się nowym nabytkiem na Instagramie. W środę na profilu Katie pojawiło się zdjęcie, jak matka trójki dzieci pozuje na kanapie w obcisłym kombinezonie z wielkim dekoltem eksponującym jej okazałe walory. Jestem już gotowa na wiosnę, brzmiał groźny podpis pod zdjęciem. Post entuzjastki medycyny estetycznej wywołał skrajne reakcje wśród jej followersów. W sekcji komentarzy dominowały jednak ten zdecydowanie mniej pochlebne opinie. Niektórzy lekarze nie powinni posiadać licencji, przepraszam Katie, ale twoje piersi wyglądają komicznie, tragedia. Coś ty ze sobą zrobiła? Nauczyć się kochać siebie i przestań podążać za tym skrzywionym obrazem perfekcji, opamiętaj się. One zaraz wybuchna, czytamy. Też jesteście zdania, że Katie powinna nieco zluzować z poprawianiem urody?